Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poradniku o kanarkach. Dzisiaj powiemy sobie o diecie tych ptaków. Dzisiaj pokrótce omówimy sobie, jaka karma jest najlepsza i czy w ogóle taka jest oraz co dodatkowo możemy im podawać. Wcześniej nagrałem film o tym, czego nie mogą jeść kanarki. Jest on według mnie jeszcze ważniejszy niż ten, więc jeśli go nie widzieliście, kliknijcie teraz w prawym górnym rogu w adnotację, która przekieruje Was na ten film. Ponieważ lista, czego nie mogą jeść kanarki, jest dosyć długa. Okej, więc bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy. Myślę, że każdy początkowy hodowca zapyta mnie, jakiej karmy używać. Która jest najlepsza, której należy całkowicie unikać. Niestety mogę kogoś zawieść, ale nie da się jednoznacznie określić, która karma jest lepsza, a która jest gorsza. Negatywną opinią spotkała się firma Vitapol. Było wiele plotek na jej temat, ale nikt tak naprawdę jej niczego nie udowodnił. No to więc pewnie teraz zapytacie, czy jaką karmę kupować. Ja osobiście posiadam trzy różne karmy, której każda jest z innej firmy. Jeśli widzę, że którąś z nich kanarki chętnie jedzą, wiem, że na pewno im smakuje. Następnym razem zaopatrzę się w nią. Wam również polecam tak robić. Jeśli chodzi o patyki, są one dosyć tuczące. Jeśli kanarki nie mają ruchu, to znaczy ciągle siedzą w klatce, lepiej ograniczać ich to, im to ilość, spożywania jej. Odpowiednim umiarem na pewno im nie zaszkodzą. Dobrze, przejdźmy teraz do produktów z naturalnego pochodzenia. Podawać im możemy szeroki wachlarz owoców i warzyw, unikając rzeczy ostrych oraz cytrusowych. Sałatę podajemy w bardzo małych ilościach, ponieważ ona szkodzi kanarkom. Często po ich nadmiarze dostają one biegunki, która u tych ptaków jest bardziej niebezpieczna niż u ludzi. Polecam traktować ją jako nagrodę, ponieważ z doświadczenia wiem, że kanarki bardzo lubią sałatę i można jej używać przy oswajaniu. Oczywiście słodyczy też nie podajemy. Jeśli chodzi o mięso, również, chociaż kanarki mogą żywić się larwami mącznika. Muszą to być jednak specjalne larwy, które nie zawierają żadnych barwników. Bardzo ciężko jest je znaleźć, dlatego lepiej nie ryzykujcie, jeśli jesteście mniej doświadczeni. Dużą szansę, że traficie na te złe, niezdrowe dla kanarków. Nie są one po prostu niezbędne w ich diecie. Kanarkom można również podać orzechy. Oczywiście te niesolone, takie, które znajdziemy na przykład pod drzewami, nie ze sklepów.
Ich również podajemy bardzo mało, bo są bardzo, ale to bardzo naprawdę tuczące. Ale mają bardzo dużo witamin, dlatego raz na miesiąc można im podać takie orzechy. Omówiłem ogólnie, czego kanarki nie mogą jeść, więc jeśli chcielibyście się dokładniej dowiedzieć, czego nie mogą jeść, zapraszam Was na mój starszy film z adnotacji lub który znajdziecie w opisie. Jeszcze chciałem dopowiedzieć o paru rzeczach, na przykład o wapniu, który musi być w klatce kanarka. One nie zawsze chętnie go jedzą, ale kiedy naprawdę będą go potrzebować, to sobie skubną, szczególnie w okresie lęgów, jest im niezbędny. Oraz jeśli chodzi o wodę, najlepiej jest to woda przygotowana, może być też z butelek wody. Z kranu niby mogą pić, ale na waszym miejscu bym nie ryzykował. Zdecydowanie lepsza będzie właśnie przygotowana lub taka z butelki. Oczywiście wymieniamy ją codziennie. Okej, to by było na tyle. Nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji oraz komentarzu z pomysłem na następny odcinek. Tego typu komentarze bardzo mi pomagają, więc jeśli macie jakieś pytanie, z pewnością na nie odpowiem w sekcji komentarzy, a jeśli będzie na tyle ciekawe i wymagające większej wypowiedzi, na pewno nagram o tym film. Mam również do Was pytanie, czy chcielibyście zobaczyć taki film, w którym na przykład pokazuję, jak na przykład zrobić mieszankę jajeczną. Takie kanarkowe kulinaria. Nie wiem, czy byście byli zainteresowani, bo mógłbym Wam pokazać. Więc żegnam się z Wami. Cześć, do następnego poradnika.